Następujące zadanie. Na łódkę z pomostu wskakuje jednocześnie dwoje dzieci biegnących w przeciwnych kierunkach. Łódź ma masę 50 kg, a chłopcy odpowiednio 45 i 60, ale biegną w przeciwnych kierunkach i z różnymi prędkościami. Szybkość pierwszego, czyli wartość prędkości to 4 metry na sekundę, a drugiego 3 metry na sekundę. Jak zachowa się łódka, gdy obaj chłopcy do niej skoczą? Z jaką szybkością będzie się poruszać? Zrobimy najpierw dane i piszemy szukany rysuneczek. Dobra. No to piszemy dane. Masa łódki. Zapiszemy sobie tak. Masa pierwsza 50 kg. To jest masa łódki. Łódka jest nieruchoma, więc V jest 0 metrów na sekundę. V drugiego chłopca to jest, a dobra, zacznijmy od pierwszego, 4 metry na sekundę, a jego masa 45 kg. I drugi chłopiec niech będzie V3, 3 metry na sekundę i jego masa M3, tu jest M2, 60 kg. Szukane. Zapiszemy sobie V4. Co to będzie nasze V4? To będzie szybkość, jaką będzie się poruszać cały układzik. Dobra, rysujemy sobie ten schemat zdarzenia. Pomościk, łódeczka, nie musi być jakaś urodziwa. Chłopiec pierwszy, poruszający się z szybkością V2 i drugi chłopiec poruszający się z szybkością V3. Zwróćcie uwagę, wektory pierwszego i drugiego chłopca są przeciwne do siebie, w związku z tym narysujemy sobie wektor układu, jak będziemy rozpatrywać, w tą stronę. Innymi słowy, <clears throat> mamy układ a po x niech będzie, który jest dodatni w prawą stronę, czyli rośnie w prawą stronę. Dobra, wzory. Będziemy tu korzystać z pędu i zasady zachowania pędu. Napiszmy więc ogólne równanie pędu, wektorki pominę i zasadę zachowania pędu. Zapiszemy ogólnie dla już tego układu P1 plus P2 plus P3, P, a nie żadna beta, czyli pęd łódki plus pęd pierwszego chłopca plus pęd drugiego chłopca przed zdarzeniem ma się równać pędowi czwartemu, czyli temu pędowi, jaki uzyska łódka razem z chłopcami w środku już po zdarzeniu. Rozpiszmy to sobie, czyli przejdźmy do rozwiązania.
Dlaczego napisałem tu wektory? One są po to, żeby uwzględnić kierunek ruchu chłopców. Innymi słowy, założę, że ten, który biegnie w prawo, będzie biegł z dodatnią wartością prędkości, a ten, który w lewo, z ujemną wartością prędkości. No to piszę. Tak. M1, V1, dodać M2, V2, dodać M3 i uwaga, minus V3, to jest właśnie konsekwencja, że ten chłopiec biegnie w przeciwnym kierunku, jest równe. Załóżmy, że biegną a jeden w lewo, drugi w prawo, ale łódka na końcu będzie się poruszać w prawo. V4 w nawiasie M1 plus M2 plus M3. Pach. Dobrze. No to co? Ważna rzecz na początku od razu. To jest 0, w związku z tym całość też jest 0, nie musimy tego uwzględniać w dalszych równaniach. Wpiszmy dane. To co znamy. 45 kg to jest M2 razy 4 metry na sekundę to jest V2, dodać 60 kg M3 razy minus 3 metry na sekundę jest równe. No i to co tu zostanie? V4, o, tu mamy 50 kg, dodać 45 kg i dodać 60 kg. Oczywiście moglibyśmy najpierw przekształcić to równanie. Ja wstawiłem, ponieważ wiem, jak już będzie wynik. Tu sobie oddzielę to ładnie i zacznę od góry. 45 razy 4 to jest 120, 160, 180. 180 kg metr na sekundę. Razy, no przepraszam, minus 6 razy 3 jest 180 kg metr na sekundę. Wow! Wychodzi mi 0. Co to oznacza? To oznacza, że po prawej stronie musi być 0. Jeśli tak, to to musi być 0, ponieważ tu mi wychodzi 110, 155 kg razy coś. 150 razy coś, żeby dało 0. V4 musi być 0. Mogę od razu napisać odpowiedź. Łódź pozostanie w spoczynku. V4 równa się 0 metrów na sekundę kwadrat. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli.